Witamy na porannej sieście.
Deser sumowy to się nazywa.
Deser sumowy. Marceli codziennie wstaje 4:30, słuchajcie, parzy kawę, mrozi ją.
<laughs> No to jak, głupi jesteś, no.
A jak?
Wieczorem, jak śpisz.
On nawet nie wie, bo śpi jak śpi świnia.
Jak śpisz pijany, to wtedy...
A, dobra, to Marceli wieczorem bierze 25 deko kawy mielonej, gotuje ją po turecku.
Na siedząco po turecku.
<laughs> Na siedząco po turecku, rozlewa w kubeczki, słuchajcie, i pakuje do zamrażarki, kurwa, to jest...
Mam też to nagrane.
Mamy to nagrane. I teraz pokażę wam, jak smakuje kawa sumowa na padzie. Lejemy.
Mrożona, pokaż.
Mrożona.
Łoj!
A!
Alem się oparzył.
O, proszę bardzo. Jest kawunia. Do tego dajemy gratisa.
<laughs>
Którego zostawił młody.
Proszę bardzo.
Dziękujemy młodemu za takie piękne pożywienie.
Temat jest po prostu
Wasze zdrowie, nasze i sumu.
Piotrek, wsadzę ci do buzi.
Tak.
Jedzą mi z ręki.
O Jezu, jakie to jest zimne i pyszne. Orgazmu można dostać.
Ice caffe bum bum.
Aha.